siamka, Mutaty, Tigery i Yalahar Arena. Dostęp, jakikolwiek oczywiście, dostęp do miasta Yalahar. I żeby szybciej chodzić z depo na Exp, to można poprzez dźwignię. Ale żeby móc używać dźwigni, musimy mieć rozpoczętą piątą misję w Questie In Service of Yalahar. Od którego poziomu ja preferuję 50, ponieważ wtedy mamy średnie poty na manę. Co ze sobą zabrać? 600 strzałek i 50 potek. Ja osobiście też polecam, chociaż jedno, dwa imbu na manę, HP, chociaż pierwszego poziomu, naprawdę to stacza, a robi dużą różnicę. Profit 200k na godzinę bez spreja, także to jest bardzo ważne, bez spreja. I exp, jest również 200k na godzinę raf Expa. bestiary 5 godzin i mamy z głowy. Y te tigery. Aczkolwiek przyjemnie się tam biega. Z mojej strony to na tyle. Życzę miłego oglądania i do zobaczenia. i have one on the house. Visita, a spela spell a little i hear you, man. Visita, a rivantam, spell a little daughter. i feel you, man. Visita, a rivantam, spell a little that's more like it. Visita, a rivantam, spell a little daughter. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. o que